Siemano widzowie, z tej strony ZAKRZAK. W dzisiejszym odcinku możemy grać tylko nową ciężką snajpą. Naszym zadaniem jest oczywiście znalezienie snajperki oraz oczywiście wygranie gry. Powiem wam, że tak mocnych gierek chyba jeszcze nie było nigdy w odcinku i to, mówiąc szczerze, były naprawdę najlepsze gry, jakie chyba kiedykolwiek zagrałem na filmie. Było przemocno, więc koniecznie oglądajcie do końca, bo działo się naprawdę dużo. Jeżeli tego jeszcze nie robicie, widzowie, walnijcie suba na kanale, żeby być na bieżąco oraz niczego nie ominąć. Byłoby mi mega miło, jak zostawilibyście też łapę w górę pod tym filmem. Oraz pamiętajcie o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie, jeżeli chcecie mnie wesprzeć, naprawdę bardzo, bardzo wszystkim za to dziękuję. Ja już, widzowie, nie przedłużam, zapraszam do oglądania odcinka. No więc ja już jestem w busie i dzisiaj oczywiście robimy tylko snajpa challenge. Ale oczywiście niezwykła snajperka, no bo jak wiecie, ciężka heavy snajpa powróciła właśnie do gry. No a jako że jest to mój ulubiony przedmiot, no to stwierdziłem, że nie mogę nagrać challenge'u, w którym mogę grać właśnie tylko tym przedmiotem. W sumie jakby nie patrzeć, to chyba zawsze nagrywam taki challenge, gdy wychodzi coś nowego, więc no dzisiaj też musiałem to oczywiście zrobić. Szukamy heavy AWP, drugiej heavy AWP, trzeciej, czwartej, no i postaram się zagrać jak najlepszą gierkę. Nie wiem za bardzo, gdzie polecieć, bo dobrze byłoby polecieć tam, gdzie nie ma ludzi, no bo jednak znalezienie ciężkiej snajpy, no nie zajmie mi pewnie, nie wiem, 5 sekund, więc zapewne dobrze byłoby polecieć w miejsce, w którym nie będzie nikogo, żeby mieć chwilę spokoju na zdropienie. No tak, czyli stacja zdropiona, a my bez ciężkiej snajpy. Zapowiada się bardzo dobrze. Uwaga, czy jest to heavy? Nie, no nie jest to heavy, widzowie, ale jest fioletowy, no prawie, prawie heavy. Dobra, to co, może wystrzelmy się w okolice groty? Może tam coś znajdziemy. Obyśmy znaleźli w końcu. Otwieram skrzynkę, tutaj chyba też niestety jej nie może być, w tym problem. Nie dostałem heavy, nie wierzę. Kolejna skrzynka i nie ma heavy snajpy. Ja w ogóle nie wiem, czy z tej skrzynki ona może wylecieć, czy po prostu no nie może. No tak, czyli mamy duży problem, widzowie, duży. Patrzcie w ogóle, ja mam tyle leczenia, a nie znalazłem jeszcze heavy. Może z tej skrzynki? Chyba też nie. A więc zwykła skrzynka i proste, że nie mamy. Jasna sprawa, jak zwykle. Kolejna i nie mamy, let's go. Kolejna skrzynka. Dobra, widzowie, powoli zaczynam się wkurzać. Nie, ja nie żartuję, serio. Ile można otworzyć skrzynek i nie dostać heavy snajpy? Halo? Zmieniam taktykę, idę na bogato. Gramy solo na oddziały, teraz na bogato. No bo tutaj heavy snajpy to jest tyle, że jasny gwint. Ej, nie, no dziabnąłem jednego gościa z kilofa i on spadł, widzowie, z wysokości. Dobra, nie wierzę. Siemano gościu, widzę, ja tutaj więcej z kilofa zrobię niż heavy snajpy, tak mi się wydaje. Drugi z kilofa leży. Znaczy, tamten spadł z wysokości, ale no fragę też dostałem. Kolejny gościu, siemano byku, ja tutaj ciebie chyba kilofuję. Elo ziom. Dobra, on mi jednak uciekł, sprytny był, nieważne. Aha, spadł z wysokości i znowu dostałem fraga. To jest niesamowite, oni wszyscy spadają z tego drona, nie? Powiedzcie mi tylko, jak to się dzieje. No, słuchajcie, po godzinie nagrywania wreszcie znalazłem Heavy Sniper. Nie wierzę w to. O, jasny gwint, nawet nie wiecie, jaka to jest ulga, widzowie, bo ja nie żartuję, no, nagrywam już około godziny i jeszcze ani razu jej nie miałem. Ale wreszcie udało nam się ją znaleźć, I możemy zacząć grać heavy snajpą. Masakra, ale dobrze, że to się udało. Teraz tylko nie paść od pierwszego gościa, bo to będzie przypał. Tam jest gościu, widzowie, widać go, dobra, możemy się zaczaić na nich. Przydałaby się jeszcze druga heavy snajpa, żebym jedną mógł rozwalać ściany, a drugą trafiać gości. W sensie na pewno wiecie, o co mi chodzi. Ktoś stoi za ścianą, jedna heavy snajpa rozwala tą ścianę, szybko przełączam na drugą i trafiam po prostu ziomeczka. Tak się kiedyś grało, widzowie. Tam pamiętam jeszcze w pierwszym chapterze, jak była heavy snajpa. Oj, to było mocne. Ej, czy ja właśnie mówiąc o drugiej heavy snajpie znalazłem drugą heavy snajpę? Dobra, nie mam pytań, dzięki, dzięki ziom. No to co, wywalamy big potkę, no i lecimy po drugą ciężką snajpę, o to chodzi. Ty, bo tu są goście, okej, tego nie brałem pod uwagę. Ej, tu jest cały skład. O jasny gwincior, widzowie, tego nie brałem pod uwagę. Jest tu jeden, dobra, jeden leży, dostał bombę, let's go, elo byku. Dobijamy ziomka, okej, jeden dobity i jest już jednego mniej, prawda? O nie, ten chłop na mnie leci, no scope, ty, jakby to weszło, to by było mocne. Mam plan, bardzo dobry plan, mianowicie wlatuję szybko na drona. Dobra, widzowie, dron jest mój, może chcieliby się odrodzić? Ty, bo oni się właśnie serio odradzają. Nie, no to miał być taki żart tylko, nie, z tym odradzaniem. Nie, no on już odrodził kumpla, nie wierzę w to, dobra, ale przypał. <laughs> No to jednak nie jest tak kolorowo, jak myślałem. Idzie tutaj, widzowie, 130 dostał, let's go. Chłopy, co są we mnie wcelowane w ogóle, pozdro. Są na dole, widzowie, snajpię go, bęk, dobra, leży, mamy go, let's go. Szybka dobitka, dobra, dobity, o nie, na blisko mam. A najgorsze jest to, że ja nie mam żadnego shotguna, a oni mają wszystko, więc lekko, widzowie, musimy się stąd zawinąć, ale tak tylko lekko. Dobra, gościu, nie wiem, czy wiesz, ale właśnie dostajesz snajperkę, elo, dobra, drugi leży. Kotowaty kieł, pozdrawiamy, pozdrawiamy kieła. Ostatni został, 132 dostał, let's go. To jest kwestia, widzę, jednego strzału i mamy, słuchajcie, pokonaną całą ekipę. Oni się pewnie chcą podnosić, nie mogę tego im pozwolić zrobić, więc wbijam się. Siemano, nie trafiłem, siemano, ojej, co ja robię? Słuchajcie, uznajmy, że tego nie było, każdy mrugnął, prawda? Rozwalam ścianę, dobijam mu kumpla, czy on miał heavy sniper? Nie miał heavy sniper. Został tylko jeden, widzowie, tylko, tylko jeden, jest tu. Siemano byku, 132, no i mamy całą ekipę pokonaną, no i GG panowie. A co lepsze, mamy też trzecią heavy snajpę, więc ją zabieramy, no i teraz gramy już na 3 heavy snajperki. A może nawet na 4 heavy snajperki, chciałem oczywiście powiedzieć. No i o to chodzi, lecimy na kolejnych, kolejni są gdzieś chyba koło nas, jeżeli się nie mylę. Okej, weszli właśnie na stację, więc muszę być czujny. Ej, bez kitu oni się nawalają z kimś, jakiś banan tu stoi, nie trafiłem go, nie trafiłem, dobra, <laughs> leży trzecim trafieniem. Tam kolejni, pokonali się widzowie, dobra, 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 uwaga teraz na nich. Albo bardziej na niego, bo to jest jeden czy cała ekipa? Ej, właśnie, tego to nie wiem do końca. O nie, powiedz, że ty mnie nie widzisz, proszę. Dobra, oby mnie nie widział. Dobra, strzelam, nie trafiłem, nie trafiłem. Okej, tego właśnie się bałem. Tego właśnie się bałem, widzowie, więc no, lepiej uciekajmy, o nie. O nie, o nie, o nie, o nie, zostaw mnie. Nie, 0 HP mam, dobra, no i jest po mnie, nie gadajcie mi takich rzeczy, nawet serio. Dobra, szóste miejsce, nie wytrzymam.
Heavy snipa jest, więc próba numer 2. Druga heavy, <laughs> wielkie dzięki. Zawijamy w takim razie na gości. Zaliczę twarde lądowanie z 6 metrów? Co? Czy to jest w ogóle możliwe? Okej, nie wiem, nie wnikam, spoko. W ogóle zobaczcie na to, jak to szybko rozwala czołg. 1, 2 i nie ma połowy czołgu. Mega mocne. Tam jest gościu, widzicie go na pewno. 132, oj, 198. No i jak ja to zawsze mówię, myk do lobby. Heavy Snipa to jest to. W ogóle dajcie znaka w komentarzu, widzę, czy cieszycie się, że powróciła Heavy Snipa oraz co w ogóle o niej teraz myślicie. Czy gra wam się dobrze, czy słabo, czy kozacko, czy nie. Dajcie znaka w komentarzu. Mi jedynie szkoda tego, że nie eliminuję na hitach, gdy trafimy headshota, ale ogólem no to mega kozak. Ty, ziomek leci w powietrzu, a gdyby tak spróbować go trafić? To nie ma sensu jednak, sorry, nieważne. Strefa <laughs> ponad połowa na wodzie. Ktoś zabrał tego busa bojowego, ej, wysadzam mu od razu tego busa, co tam? Ziomek stoi za drzewem, okej, uważajmy. On chce podejść, w krzaku siedzi. Dobra, uważajmy na ten krzak. Chłop siedzi w krzaku, no nie, no co ja mam teraz zrobić? Ale że dojeżdżają jakieś ziomki, okej, uwaga. O, co jest grane? Ty w powietrzu go trafiłem. Dobra, nie mam pytań, widzowie. Chłop, co dostał bombę w ogóle. Dobra, wreszcie mi siadło coś w powietrzu, no. Byku, zapraszam do lobby. Tacos, heavy sniper w powietrzu. No i o to chodzi, widzowie. Takie hity to ja mogę trafiać. Jeny, bus bojowy. O, stary, czy ja przeżyję? Dobra, na szczęście tak. Jasny gwint, już myślałem, że po mnie. Czy ty chcesz właśnie odradzać kolegę? <clears throat> No, że tak powiem, chyba nie zdążysz. No właśnie, bo właśnie, no właśnie. Właśnie, snajperka cię trafiła. Tak, tak, dokładnie tak. Kolejny tam jest, biegnie. Aj, blisko. Jeszcze jedna próba, blisko. Kolejna próba, też blisko. Jest tu ziomek, 130 dostał. Aj, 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 szkoda, że tylko 130. Chłop tam jest, widzowie, lecę z nim. Bęk 132, no i to jest właśnie to, o czym mówię. Rozwalasz ścianę, potem bierzesz drugą snajpę i trafiasz gościa przez ścianę. Chłop tu jest, okej, zawijam się. Jo, dobra, już myślałem, że padnę. Jakiś ziomeczek czeka w wodzie, poczekajcie sekundę. Jakby on się nawet nie rusza, <laughs> więc może ja go po prostu powalę, dokładnie tak. Dobity, pozdro byku. Ziomek tam jest, walę w niego 198. No dzisiaj takie strzały trafiamy, że jasny gwincior. Tutaj chłopa w powietrzu, tutaj hedzik, tu hedzik, tutaj coś, tu przez ścianę. No o to chodzi, to jest właśnie heavy snipa. Najlepsza snajpa w grze, bez kitu widzę, no tym się strzela najlepiej. Chłopy nie mają strefy chyba, no bez kitu oni muszą uciekać powoli. Ej, ale że koło mnie jest jakiś chłop? Czemu tutaj ktoś ze snajpy nawala? Znaczy to normalne, ale że koło mnie jest? Za tym drzewem też ktoś stoi. Ej, nie gadaj, że on wejdzie do krzaka. Co ty mówisz w ogóle? Okej, pozdrawiam serdecznie. Taki tam no-scope z 3 metrów, taktyczny, wiadomo o co chodzi. Teraz hedzik, hedzika mu dałem za 198. Czajcie bazę 198, czyli przez to, że teraz heavy sniper nie bije na hita, to gościowi zostały 2 HP, nie mam pytań. Ziomek na HG, znaczy był na HG w sumie, już go nie ma. Chłop płynie w moją stronę, 198 i leży. Kolejny biegnie, ajajaj, prawie. Dobity, pozdro. Siedzenie w krzaku z heavy snipą to jest, widzę, najlepsza zabawa, jaką miałem chyba w tym sezonie, serio.
Chłop sobie tam stoi, 198 i leży. Nie wiem, dawno mi się tak dobrze nie grało, widzowie, totalnie nie żartuję, naprawdę. A ten gościu co Skybase'a robi, czy co tu się dzieje? Byku, to nie Skybase, na ziemię, zapraszam. Dobra, zleciał na ziemię, tylko co z tego, bo tu woda była. Słuchajcie, musimy to wygrać, bo naprawdę giera siada przemocna. Czy mi się wydaje, czy ten gościu znowu tak tam trochę się wychyla? No właśnie, tak cały czas patrzę na to i znowu leży. Dobra, nie, ten gościu już widzę tam naprawdę chyba nie wytrzymuje. Cały czas powalam jednego i tego samego. Ej, bo mi się zaraz skończy amunicja, mam tylko 14 czy tam 15, to trochę mało. Wchodzimy na high granda, budujemy sobie jakąś elegancką wieżę, no i snajpimy dalej. Ten gościu jest za tą skałą, widzowie. Aj, dobra, nieważne. Czekajcie, czy oni mogliby się bić między sobą? Bo mi tak trochę już brakuje amunicji do snajpy. Okej, on sobie rotuje na low grandzie, niech sobie rotuje, a ci co robią? Jest tam <laughs> 198 i to znowu ten sam. Nie mam pytań, widzowie, przecież ci goście, ja nie wiem, dobiję go, już go muszę dobić, dobra, dobiłem go, jest git. Możecie dać znaka w komentarzu, ile ja razy powaliłem tego samego ziomka, wydaje mi się, że sporo. Chłopiec na blisko, no scope'a mu daje, co jest grane w ogóle dzisiaj? Taki tam pierwsza próba no-scope'a, headshot no-scope, nie no, spoko widzowie ogólnie, nie żebym narzekał, co ja dostałem? Dobra, muszę trochę uważać, bo zostałem na gościa, który ma shotguna i w ogóle wszystko, więc no uważajmy lepiej. Serio, to co się dzisiaj dzieje, to ja nie mam widzowie pytań, to jest hit. Nie dajemy oczywiście za wygraną, widzowie, idziemy sobie na spokojnie, totalnie na spokojnie, oczywiście na HG, jesteśmy na HG. No to co, 10 killi win czy 9 killi przegrana? Zaraz się okaże. Widzę go, 132, no i 132, słuchajcie, dwa strzały pod rząd. Że tak powiem, gierka moim zdaniem była totalnie mocna, widzowie, dajcie znaka, czy wam się podobała. A jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę pod filmikiem, subskrybujcie koniecznie kanał, żeby być na bieżąco oraz niczego nie ominąć. Pamiętajcie o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie, jeśli chcecie mnie wesprzeć, naprawdę bardzo wszystkim za to dziękuję. No i co, ja już się z wami żegnam, widzimy się w kolejnych odcinkach, oczywiście propozycje na nie dajcie w komentarzu. Trzymajcie się, do następnego i piona!